Szczęść Boże, witam serdecznie. Z Ewangelii według świętego Mateusza, 5 rozdział, 17 werset. Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Święty Jan Paweł II przypomniał, że prorocy bardzo często porównywali sytuację zerwania przymierza z Bogiem do cudzołóstwa. To cudzołóstwo wobec Boga odnosiło się do oddawania czci innym bożkom. Monogamia może być analogią monoteizmu, czyli oddawania czci jednemu Bogu, który jest oblubieńcem. Miłość oblubieńcza domaga się związku tylko dwóch osób. Maryjo, Królowo Rodzin, módl się za nami. Święty Janie Pawle II, módl się za nami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.